Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam zaprezentować roczne podsumowanie pracy sekcji fotograficznej z Gminnego Ośrodka Kultury w Wiązownie. Zapraszam do oglądania.
A za mną ognisko, tak jak widać, znajdujemy się na pożegnaniu e, sekcji fotograficzno-filmowej w roku dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym.
Jestem super zadowolony, że mogę widzieć te wasze produkcje i te wasze świetne, wspaniałe zdjęcia.
My również się cieszymy.
Niech ci w duszy radośnie zaśpiewa.
Czy to prawda, że pani od samego początku, że tak powiem, istnienia zajęć e, uczęszcza pani na te zajęcia?
Tyle to lat, że nie pamiętam, ale chyba tak.
E, a jeśli chodzi o plenery, jest pani zadowolona?
Tak.
E, jesteś zadowolony ze swojego progresu w tym roku?
Tak.
Tak. <laughs> Tak. <laughs> Dziękuję. Łap gołębia, łap gołębia. Dzień dobry, panie Mariuszu.
Wspólne troski, radości życia.
A jak kiełbaska?
Co to za sekcja?
Fotograficzno-filmowa.
To wasze zdjęcia widziałam na tej wystawie, tak? To tutaj? Naprawdę? To byliście wy?
Tak, to byliśmy my.
To jest z sekcji foto. Ja. Rączkę do góry.
No, słabo.
Słaby prowadzący, bo nie chcą się przyznać do tego, że są z sekcji foto.
No nie taki słaby. Tu, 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 tu. Sprawa do reportera, dzień dobry.
O Boże, nie.
Dobrze, dlaczego pan ma taką dużą lotkę?
Bo, bo niedowidzę.
Rozumiem. A jeśli chodzi o ten rok fotograficzny, jak, jak pan wspomina?
W porządku, było ok wszystko. Także jak najbardziej jestem za i mm, myślę, że się pojawię w przyszłym roku.
Zdobywać góry i młodą piersią chłonąć wiatr, prężnymi stopy deptać chmury i palce ranić o szczyt Tatr. Hejże hej, hejże ha, żyjmy więc póki czas, bo kto wie, bo kto wie, kiedy znowu ujrzę was.
Jak pani wspomina ten rok?
Świetnie, najlepiej.
Super, super, naprawdę, ale to dzięki panu Krystianowi, który mówi właśnie, może wyrzucić sto, ale jedno, które naprawdę zostawi, to jest perełka i świetna jest ta jego krytyka budująca, tak proszę zrobić, tak zrobić. Ja właśnie lubię e, taką zasadę, żeby dawać e, wędkę, a, a, a nie rybę, bo, bo tak się człowiek najlep- najlepiej uczy. Fantastycznie.
Patrzeć, jak gwiazdy niebo złocą i czekać, co przyniesie los.
Jeśli chodzi o podsumowanie tego roku fotograficznego, jak u pana?
No u mnie powiedziałbym znakomicie. Oczywiście Nikon. No nie musimy nikomu tłumaczyć dlaczego.
Dzisiaj oczywiście też robiliśmy prawie tylko mm, Canonami. Zdjęcia grupowe zostały wykonane z sprzętem Canona.
No aparatów to tu jest od groma.
Ale pracy nie ma.
Pracy nie. Aparat to każdy, o tu taki aparat stoi, no taki aparat.
Słyszałam, że pani wygrała konkurs ostatnio.
Nie no, nie wygrałam trzecie miejsce, ale wygrałam.
Ale na podium.
Oczywiście.
Cieszy się pani bardzo z tego?
Bardzo, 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 bardzo.
A jak postęp w tym roku, jeśli chodzi o zdjęcia?
Bardzo dużo. Bardzo. Dzięki zajęciom coraz lepiej.
Szczytach, wracać w doliny, progi swe.
Dzień dobry, ja tutaj przyszłam przeprowadzić z panią wywiad. Ile lat pani uczęszcza na zajęcia?
No może nie jestem dinozaurem z kamieliny tam, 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 ale będzie chyba z siedem, może z sześć lat, nie?
Hejże ha.
Przeszczęśliwa jestem, nigdy nie dostałam tak super prezentu. Naprawdę jestem wdzięczna Gokowi i wszystkim, którzy to zorganizowali.
Najlepsze pani wspomnienie, jeśli chodzi o zajęcia?
Ojej, dużo tego, ale kręciliśmy film.
Również dziękuję, jestem szczęśliwy, że mogłem tutaj być z wami dzisiaj.
No i dziękuję, Klaudiu, że, że teraz robisz wywiad. Bardzo mi brakowało tego na przykład ciebie w Modlinie, żebyś tutaj z, z latała sobie z tym, z tym przyjacielem swoim, bo, bo, bo było tak nudno troszkę. No.
A co tam pani ma takiego zielonego fajnego?
A dostałam super koszulkę.
Słuchaj, pani też ma taką koszulkę fajną?
Tak, ale niestety rozmiar L.
Zadowolony?
To są takie To są takie emocje!
Jakie ekstra fanty!
Wow. Naprawdę żałujcie, że nie jesteście.
Porzeczek.
Żałujcie, że was tu nie ma.
Ze swojej strony chciałabym jeszcze dodać e, małe sprostowanie. Bardzo przepraszam, że w ostatnim czasie nie było mnie e, na zajęciach, nie mogłam prowadzić e, cyklu Sprawy dla reportera. Ja, Klaudia Cardinale, przy wszystkich oficjalnie przepraszam.
Bardzo proszę.
Dziękuję za wybaczenie. Obiecuję, że w roku jubileuszowym będziecie mogli oglądać mnie częściej. Będą częściej filmy, mam nadzieję, a ja będę je prowadzić.
Dzień dobry.
Słyszałam, że pani jest fundatorem farbek na twarz.
E, tak, nasza firma sponsoruje. To jest firma Biała i Czerwona.
Jeśli chodzi o wyjazdy, które są organizowane, jest pan zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony, aczkolwiek jest ich za mało i tu trzeba zdecydowanie poprawić tę formę naszych plenerów i spotkań.
Liczę na jakąś mega publikację taką, no.
Najlepiej książka.
Tak, książkę. A ile wy teraz lat będziecie kończyć? Coś?
Za rok będzie dziesięć.
O rany, starocie. No to już chyba ewidentnie czekamy na publikację.
Mamy możliwość właśnie kamerowania na najnowszej jakości autofokus. Nie jedziemy na manualu, tu gdzieś się mieści, o tu. To jest...
Czy pamiętasz te czasy, gdy byłeś żeglarzem, amigo? I razem, uwaga! Ajajajajajaj,
Dyplomy zostały rozdane, upominki również. Zostaje nam teraz tylko integracja przy wspólnym ognisku, przy kiełbaskach, śpiewie przy gitarze i wspominaniu, jaki był ten rok. Mam nadzieję, że w takim samym składzie spotkamy się jeszcze we wrześniu. To już po wakacjach. Do zobaczenia.
Jeżeli podobał Ci się ten film, prosimy o lajkowanie oraz subskrybowanie naszego kanału. Następny nasz odcinek już po wakacjach. Do zobaczenia. Bardzo się cieszymy, gdy nasza grupa rośnie w siłę. Dlatego jeśli masz ochotę do nas dołączyć, zapraszamy. Skontaktuj się z nami przez stronę W W W lub przez adres mailowy.